Zostaje najemnikiem i dopuszcza się zabójstw. No bo życie jest zbyt trudne w tamtym czasie dla niego, by sobie inaczej poradzić. Noam pozostaje zrównoważony mimo swojego dziedzictwa w postaci ojca, który był dotknięty narcystyczną perwersją, dzięki matce i jej ogromnej miłości, która go spowijała, to też jest ważny czynnik jego zrównoważenia, dzięki wujowi Barakowi, który stworzył z niego mężczyznę zdolnego stawić czoła światu. Jeszcze powiem w perspektywie całego cyklu, to nie jest opowieść o problemach Noama i o przygodach Noama, tyle mogę powiedzieć. To jest powieść o dziejach ludzkości, o problemach ludzkości.
Jeszcze zanim to drugie pytanie, to pan jest filozofem, to też mnie ciekawi. Noam, ja bym chciała być taka jak Noam i najprościej tymi kierunkami filozoficznymi, no to chyba blisko mu do stoików. I jestem ciekawa, czy panu też, jako autorowi, do kogo najbliżej, jeżeli chodzi o filozofię.
Oui, tu le doigt sur quelque chose de tout à fait vrai. Il y a du stoïcisme dans Noam, comme il y a du stoïcisme dans Oscar et la Dame Rose. Effectivement. Cette idée qu'on ne peut pas changer ce qui ne dépend pas de nous, mais qu'on doit changer ce qui dépend de nous, cette idée stoïcienne est très forte en moi.
Tak, ma pani rację. Jest element stoickości w Noamie, podobnie jak w Oskarze. Zasada stoicka, czy credo stoickie, że nie należy próbować zmieniać tego, co od nas nie zależy, skupiając się na próbie zmiany tego, co od nas zależy, bardzo do mnie przemawia. To jest potężna myśl i tak, pani rozpoznanie jest trafne.
Si on peut changer le monde, on essaye de le changer, mais quand on ne peut pas changer le monde, on peut peut-être changer sa conception du monde.
Jeżeli da się zmienić świat, to róbmy to. Ale w tych razach, kiedy zmiana nie jest możliwa, próbujmy zmienić swoje pojmowanie świata.
Teraz no, różni ludzie będą czytać oczywiście tę książkę przez swoje doświadczenia, przez swoją wiedzę, przez swoje rozczytywanie tej kulturowej pajęczyny, ale mnie też ciekawi kwestia dobra i zła i Nimrod, który wzbudził we mnie wzruszenie mimo całego tego okrucieństwa, ponieważ patrzę na to i wiem już po przeczytaniu, prawda, kim jest, kto się ukrywa i wiem, że nie dostali tych samych klocków, prawda, Noam i Nimrod. I ja jestem w stanie zrozumieć to zło. Czy to dobrze, czy źle, nie wiem.
Tout à fait. Moi, j'ai le même rapport à ce personnage. Il est d'abord une victime. Et comme souvent d'anciennes victimes, à son tour, il fabrique des victimes. C'est le cycle infernal du mal qui se reproduit. Au fond, il n'est pas l'auteur du mal qu'il a reçu, et il est à peine l'auteur du mal qu'il fait.
C'est pour ça qu'on peut avoir une vraie compassion envers lui. Et c'est d'ailleurs le sentiment de Noam. Noam devrait supprimer ce personnage et Noam n'y arrive pas. C'est malgré tout, il a une relation fraternelle avec Nemrod. L'évolution de ce personnage dans les romans suivants va être assez intéressante. De ce personnage. Son évolution va être assez intéressante parce que je crois véritablement que personne ne fait le mal volontairement, comme disait Platon. Chacun, même en faisant le pire, croit faire le bien. Je ne pense pas qu'il y ait dans l'homme un appétit du mal. Et je dis ça alors qu'en ce moment, nous sommes secoués par des images d'attentats, de pillages, de viols et d'assassinats dans plusieurs parties du monde. Je suis sûr que les barbares qui font ces actes sont persuadés de faire quelque chose de bien. Ils ont tort, bien sûr, mais ils n'agissent pas avec l'idée qu'ils font du mal. Leur conception du bien les justifie à leurs yeux. Et donc là, on plonge dans la véritable complexité humaine. Et c'est évidemment ce qui m'intéresse de développer dans ce livre.
Ja mam taki sam stosunek do Nimroda jak pani. To jest ofiara, niegdysiejsza ofiara, która stwarza kolejne ofiary. I tak opisuje się ten piekielny, zamknięty krąg zła. On nie zawinił złu, które go spotkało. Nie przyczynił się do tego, że ono na niego spadło. I można powiedzieć, że w niewielkim stopniu przyczynia się do zła, które wyrządza. To ta spirala, ta metafora powrotu zła, które niczym bumerang nas nawiedza. I z tego względu można istotnie odczuwać współczucie do Nimroda. Kontynuując powiem, że Noam mógł rozważać usunięcie tej postaci. Mógł ją zdjąć z padołu, ale nie udało mu się to. Nie dał rady. Nie dał rady i utrzymał się między nimi stosunek braterski. Myślę, że rozwój tej postaci w kolejnych tomach, mówię o Nimrodzie, będzie bardzo ciekawy. Tyle mogę zaanonsować. I mam jeszcze kilka refleksji, które w związku z nim chętnie wypowiem, a mianowicie zgadzam się z Platonem, który twierdził, że nikt celowo w akcie wolicjonalnym nie wyrządza zła. Robimy rzeczy najgorsze, najstraszliwsze w przekonaniu, że czynimy dobrze. A przynajmniej takie mamy intencje. Nie ma w człowieku apetytu, głodu zła.
rozsmakowywania się w złu. Brzmi to zaskakująco, jeżeli jednocześnie pomyślimy o tych straszliwych rzeczach, które rozgrywają się w różnych częściach świata, o zamachach, o grabieżach, o gwałtach, o morderstwach. Niemniej ja uważam, że barbarzyńcy, dopuszczając się tych rzeczy niewyobrażalnych, mają przekonanie, że czynią dobrze. Oczywiście mylą się, ale takie jest ich przekonanie. Ich koncepcja dobra i zła w ich pojęciu uzasadnia ich czyny. Postać Nimroda, którą pani wspomniała, za co bardzo dziękuję, każe nam zanurkować w najgłębsze odmęty ludzkiej złożoności.
Bardzo dziękuję. Ja w ogóle teraz mam wrażenie, żebyśmy mogli godzinami rozmawiać, ale też szanuję czas i dwa pytania ostatnie. Pierwsze, no muszę dotknąć tego, ponieważ już wczoraj zaczęliśmy w Instytucie Francuskim, czyli wątek kobiet, bo tu jest ukłon dla kobiet i niektóre panie mogą właśnie potraktować to jako herstorię, gdzie nam się wydaje, że w tamtych czasach kobieta to jest ta usłużna, a pan tutaj tworzy dwie bohaterki, bo Nura też ma w sobie coś niezwykłego, no ale szczególnie właśnie Kubaba. I za ten ukłon, za to zmierzenie się z tymi postaciami dziękuję i proszę naszym słuchaczom przybliżyć właśnie, co takiego jest nowatorskiego w spojrzeniu na to. Z naszej perspektywy nowatorskiego, bo stereotypowo myślimy o tamtych czasach inaczej.
Et oui, on a l'impression qu'elles sont novatrices parce qu'elles sont fortes, parce qu'elles peuvent avoir de l'influence sur les hommes et parce qu'elles peuvent diriger même un État. Ben, en fait, non, elles ne sont pas novatrices. Elles sont des femmes de ce temps. Et en ce temps-là, en Mésopotamie, les femmes avaient beaucoup plus de place, de pouvoir, d'importance qu'aujourd'hui. Aujourd'hui, la Mésopotamie, c'est l'Irak. Mais être une femme en Irak aujourd'hui, sincèrement, ce n'est pas un cadeau. Ça veut dire qu'on vit derrière des voiles, pour les hommes, en fonction des hommes, à l'intention des hommes, et qu'on n'a aucune liberté, ni d'entreprendre, ni de penser, ni de voyager même. Donc, l'histoire du monde n'est pas l'histoire d'un progrès. En tout cas, l'histoire de la condition féminine n'est pas l'histoire d'un progrès. Même si aujourd'hui, nous essayons de corriger cela dans certaines civilisations. En Mésopotamie antique, la femme avait effectivement beaucoup d'importance. Et au sommet du panthéon mésopotamien, il y avait la déesse Ishtar, ou qu'on appelait aussi la déesse Inanna.
Qui était une femme libre, insolente, comme ma reine Kubaba, que j'ai voulu vraiment construire comme la femme mésopotamienne. Donc, pour moi, c'est très, très intéressant d'interroger le monde sur la condition féminine, parce qu'on voit que la condition féminine, elle est historique et pas naturelle. <laughs> Ce n'est pas la biologie qui impose une certaine condition à la femme, ce sont les hommes et les aléas de l'histoire. Et donc, c'est très, très important d'interroger le présent à partir du passé.
No, to nowatorstwo jest tylko z naszego punktu widzenia dostrzegalne, potwierdzam, ponieważ w swoim czasie to były po prostu kobiety z wówczas przynależnym im uposażeniem i cechami, które były społecznie akceptowane. To są kobiety silne, to są kobiety sprawujące władzę i tak właśnie było tych kilka tysięcy lat temu w Mezopotamii, gdzie kobiety mogły nawet przewodzić państwom, organizmom państwowym i miały wpływ na mężczyzn, mogły wywierać swoją sprawczość na mężczyznach. Upłynęło trochę czasu i w Iraku, który dzisiaj znajduje się na terytorium niegdysiejszej Mezopotamii, jest inaczej. Jeśli się jest kobietą, bycie kobietą to nie jest bynajmniej dar od losu, tak by można to ująć. Kobiety żyją tam za zasłoną, żyją dla mężczyzn, w funkcji mężczyzn, czyli zależnie od mężczyzn, w intencji mężczyzn żyją. Nie mają żadnej swobody myślenia, podejmowania przedsięwzięć, nawet podróżowania. W związku z tym nasuwa się stwierdzenie, że historia ludzkich dziejów i historia kobiet nie jest napędzana postępem. Postęp nie jest kołem zamachowym dziejów ludzkości i dziejów kobiet. W niektórych cywilizacjach, w niektórych kulturach próbuje się korygować te zaszłości odnośnie do sytuacji kobiet, w niektórych. W Mezopotamii było inaczej. Na tamte czasy żadnego nowatorstwa w tych postaciach kobiecych dostrzec nie sposób. Co staje się jasne, kiedy sobie uzmysłowimy, że naczelnym bóstwem mezopotamskim była bogini Isztar, która była wolna, która była bezkompromisowa. Tak jak moja królowa Kubaba. Bezczelna nawet, można użyć takiego określenia. Ja staram się kwestionować, a raczej oglądać współczesność z perspektywy przeszłości. I gdy to czynię, no to wychodzi, że kondycja kobiet ma jej zmiany w czasie, mają charakter historyczny, a nie naturalny, że to pod wpływem dziejowości, zmian kulturowych zmieniał się status kobiety. Nie ma to uwarunkowań naturalnych. No i taką konkluzją bym zakończył ten człon wypowiedzi.
Dziękuję. A moje ostatnie pytanie jest takie. Mam 45 lat. Dużo doświadczeń, trudnych też. Nie wierzę, po tych doświadczeniach wszystkich, nie wierzę w coś takiego ja. Nie wierzę w przypadkowość. Chciałabym zapytać, czy pan właśnie wierzy w przypadki, przeznaczenie i też każda pana odpowiedź dla mnie jest taką odpowiedzią nie tylko pisarza, ale przede wszystkim filozofa. Ja tak to odbieram i chciałabym dowiedzieć się, o czym nie powinnam zapominać.
Puisque cette question, c'est aussi la question de notre liberté. Sommes-nous libres ou soumis au destin? Je crois que cette question de la contingence, c'est-à-dire sommes-nous libres ou sommes-nous soumis au destin, est-ce que nous inventons nos vies ou est-ce que nous réalisons un plan prédéterminé? C'est une question qui, à mon avis, reste dans tout esprit à l'état de question. Je crois qu'il est très difficile d'y répondre avec assurance. Je suis habité par cette question constamment.
Powiem, odnosząc się do pierwszej części pani pytania, czy przypadkowość, czy predestynacja, czy wymyślamy i kształtujemy swoje życie, czy realizujemy z góry założony, a nam bliżej nieznany plan. Myślę, że to pytanie pozostaje jako pytanie wygrawerowane w każdym myślącym podmiocie i że to zachowuje na zawsze status pytania. Ja rozstrzygnięć tutaj nie mam. Nie mam też opinii, które bym mógł przedłożyć z wystarczającą dozą przekonania i to tak u mnie zostanie.
De temps en temps, j'ai l'impression qu'il y a une toile invisible qui est celle du destin ou de la providence, et que tout d'un coup m'apparaît certain tramage de la toile. Et j'ai l'impression qu'une structure secrète invisible m'apparaît, et alors j'ai l'impression que rien n'est dû au hasard, rien n'est aléatoire. Mais ça reste une impression.
Czasem mam wrażenie, ale to jest tylko wrażenie, nic więcej, że dostrzegam wątek i osnowę tkaniny, z której składa się zasłona opatrzności otulającej naszą rzeczywistość. Że nas ta zasłona opatrzności, czy też przeznaczenia spowija i od czasu